Cześć, cześć, witajcie. Mamy dziś niedzielę. Ostatnio szaleję z filmami, szaleję z pomysłami. Mam na imię Jagoda, bardzo lubię haftować, ale ostatnio też polubiłam się z maszyną do szycia. Tak, zaczęłam szyć. Mogłam uczyć się wcześniej tego szycia, ale nie chciałam. Nadszedł ten piękny dzień i zaczęłam. Zaczęło mi się to podobać. Tym bardziej, jeżeli mi się coś udaje i nawet mi to wychodzi. Wiadomo, że jeszcze trzeba dopracować szczegóły. No, jeżeli mi to wychodzi, to mam większą motywację do tego szycia, do zmian na moim kanale. Więc teraz prawdopodobnie od czasu do czasu coś będę Wam pokazywała z tego szycia. Dziś taki filmik bardziej pokazowy, nie tutorial, ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie będzie to tutorial, ponieważ gdyż ja mogę szyć tylko w weekendy, kiedy mąż jest w domu i zajmuje się małą, bo niestety tak aż nie mam takiej podzielnej uwagi, żeby używać maszyny, biegać za małą, bo to jest trudne. Ale dziś jest niedziela i dziś uszyłam coś nowego. Ale jeszcze zanim o tym, to pokażę Wam jeszcze inne ochraniacze, które uszyłam na tamborki na zamówienie z otworem. Z otworem, ponieważ na przykład tamborek sprężynowy ma tu takie mocowanie i to jest dosyć no, wysoko, musiałabym dać więcej materiału. Zresztą pani, która to zamówiła, poprosiła mnie, żebym zrobiła ten otwór na to mocowanie, na tą sprężynę. Ja nawet specjalnie sobie te tamborki zamówiłam, mniejsze. To jest tamborek sprężynowy i tamborek Nurga numer 3. Kupiłam je w pasmaterii Haftix. No i co? Ja sobie to ściągnęłam, bo w sumie mam to wysłać jutro, ale tak sobie pomyślałam, że Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda, zanim to wyślę, bo ja na razie chyba nie będę robiła z otworami, bo jest mi trudniej. I te ochraniacze szyłam w inny sposób, ponieważ jak widzieliście w moim filmie, ja zszywałam materiał dopiero po zrobieniu tuneli, a tu zrobiłam odwrotnie, czyli najpierw zszyłam sobie po kawałku materiał, jak już miałam wycięty, zabezpieczony, i później na okrążkę szyłam tunel. I to troszeczkę inaczej wyszło, troszeczkę mi było trudniej. I myślę, że na pewno powinno być mniej materiału, bo jest mały obszar do haftowania. No ale pani się podoba, więc nie będę zmieniała. Zobaczymy, może będzie miała więcej materiału i tutaj się bardziej naciągnie. I tak wygląda ochraniacz na tamborek sprężynowy z otworem.
Odmierzony, gumka bardzo mocno trzyma. No i uszyłam też na nurgę 3, również z otworem. To do wyboru, do koloru, komu się jak bardziej podoba. Mi chyba się podoba bez otworów, ale zobaczymy. No i taki uszyłam na trójkę. Też na zamówienie. O, tak wygląda. Dajcie znać w komentarzach, czy lepsze są ochraniacze z otworem, czy bez. Tu właściwie jest lepsze dojście, bo zawsze można sobie dokręcić, ale jak chcemy naciągnąć kanwę, to i tak w sumie musimy zdjąć ochraniacz i tą kanwę naciągnąć i ewentualnie dokręcić. To jeżeli chodzi o ochraniacze, to by było na tyle. No i teraz mój wyczyn. Aż skakałam z radości. Uszyłam torbę na projekt. Miałam inny zamysł, żeby tą torbę uszyć, bo chciałam sobie zrobić ją taką jakby 3D, czyli tutaj doszyć pasek i tutaj doszyć pasek, ale no nie wiedziałam, jak to zrobić, nie udawało mi się. Wczoraj pół dnia się namęczyłam. I w sumie co, zostawiłam tylko to, co mi się udało wszyć tutaj na zamek, ten pasek, resztę wszystko sprułam. I w związku z tym, że miałam tutaj mało zapasu tego materiału, musiałam sobie odciąć środek. No i wyszło mi to trochę za małe na moje potrzeby, ale na mniejszy tamborek myślę, że będzie ok, bo to jest tak na styk. Tutaj w środku jest nurgę numer 4, ale ja tu na pewno nie zmieszczę mojego HED-a. Niestety, uszyłam za mały. I jeszcze jedna sprawa, kupiłam flizelinę bez kleju, więc tą flizelinę musiałam przyszyć i widać takie lekkie pomarszczenia. Uczyłam się na filmie jednej pani, to też może Wam wrzucę link, tylko że to jest po angielsku, tam pani pokazuje po angielsku, mówi po angielsku i jest troszeczkę, są inne wymiary, bo ja próbowałam sobie sama zaprojektować tak, żeby mi pasowało na nurgę 4, z tym, żeby mi się zmieścił mój gruby HED, bo tam jest taki zapas materiału, no i niestety to jest za małe. Pierwszy raz zszywałam zamek, w ogóle pierwsza styczność z szyciem. Ochraniacze były łatwe do uszycia, ale to już trudniej. No i widać jakieś małe niedociągnięcia. Tu mi coś też nie złapało. Ale mamy środek i materiał na zewnątrz. No i mówię, ta flizelina się nie mogłam jej przykleić, bo kupiłam ją bez kleju. Kupiłam ją grubą, jakaś trzywarstwowa, więc dała mi tylko kawałek na ten środek. Ale no nic, pierwsze koty za płoty.
Tutaj są wykończenia. Jak na pierwszy raz i tak jestem zadowolona. Nawet mężowi się spodobało, że tak mi się udało. No dzisiaj to uszyłam w 15 minut, po tym jak wyprułam to, co próbowałam wcześniej. Uczyłam się oczywiście z filmu, no i bardzo pomogła mi Justyna. Justyna, bardzo Cię pozdrawiam, bardzo Ci dziękuję. Ja Cię zasypywałam wiadomościami, pomagałaś mi co do wymiarów, jak zamek wszyć. No naprawdę super, że są tacy ludzie, że bezinteresownie pomagają. No co prawda ja pisałam do Justyny często, pomagała mi też z ochraniaczami i pomogła mi też z tą torbą, no tylko mówię, muszę bardziej dopracować sobie wymiary, kupić inne zamki, bo kupiłam niestety taki gruby, a tego boję się przeszyć na maszynie, żeby igła mi nie pękła. No i tutaj będę musiała złapać chyba ręcznie igłą, żeby ten zamek mi nie... Bo musiałam go uciąć, żeby mi się nie rozwalił. I powiem Wam, że ta torba ma już swojego właściciela, jest na nią chętna osoba. Oczywiście ja tą torbę oddaję w prezencie, nie biorę za nią nic, ponieważ uczę się dopiero. No i nie jest ona doskonała, ale sam fakt, że ją uszyłam, naprawdę daje mi tyle radości. Od rana mam taki dobry humor, prawie nic nie zjadłam, nie mogę jeść, jestem taka <laughs> głodna, a no nie mogę zjeść przez tę ekscytację. No i dlatego tak pomyślałam, że na szybko nagram taki króciutki filmik, żeby Wam się pochwalić. I napiszcie mi w komentarzach, kto by chciał tutorial. Jak powiedzmy, jak zbierze się minimum 10 osób, które chciałyby zobaczyć tutorial, jak uszyć taką torbę. Krok po kroku wszystko pokażę. Oczywiście jeszcze sobie dopracuję te wymiary, kupię sobie inną flizelinę. Wszystko pokażę co i jak, pewnie nagrywanie zajmie mi cały dzień, ale jeżeli 10 osób pod filmem napisze mi tutorial, to taki tutorial dla Was wykonam, podobnie jak było z ochraniaczami. Także jeżeli macie w domu maszynę, chcielibyście coś takiego fajnego uszyć, to chętnie dla Was przygotuję taki tutorial. Podam wszystkie linki, gdzie kupiłam tą folię, bo u nas ta folia, bo to jest winyl, ale u nas nie znajdziecie w żadnym sklepie pod nazwą winyl i to nazywa się chyba Plandeka, o ile dobrze pamiętam. I można tę folię kupić na Allegro. Wszystkie materiały też kupuję na Allegro. Wczoraj zamówiłam kolejne. No i oczywiście muszę kupić inne zamki, nie takie te grube, tylko cieńsze. No i co? I będę trochę odkładała krzyżyki na bok i będę uczyła się, dopracowywała szycie. Mam nadzieję, że to mi wyjdzie.
Także piszcie, co sądzicie o tamborkach, nie o tamborkach, tylko o ochraniaczach na tamborki. Piszcie mi, czy chcecie tutorial. Minimum 10 osób. Jak będzie 10 osób, to taki tutorial zrobię. Żeby po prostu, żebym miała pewność, że będzie on oglądany, bo naprawdę nagranie takiego filmu, jak coś wykonać, no zajmuje dużo czasu, tym bardziej jak uszyć coś od podstaw. Ja i tak pewnie będę musiała sobie wcześniej wyciąć materiał, wszystkie wymiary Wam podam, oczywiście do Nurge 4. I ja będę chciała uszyć troszeczkę większy, żeby mi wszedł mój HET. I jeszcze jeden na Lukasa, tak myślę, żeby uszyć. W sumie uszyję sobie pewnie kilka takich toreb dla wprawy. Materiały już zamówione, będę czekać. Ja w zeszycie sobie już po konsultacjach z Justyną napisałam mniej więcej wymiary, ale myślę, że jeszcze tam dodam po 2 cm, żeby na pewno mój HET się zmieścił. No i będę miała taką piękną torbę. Zamówiłam sobie jeszcze ten materiał w kropki, bo też bardzo mi się podoba. No i żałuję trochę, że na tego kapturka mi nie starczyło, bo już tego materiału na tą chwilę obecną nie mam, więc dziś nie uszyję. No bo <laughs> ta torba jest za mała, no. Ale pierwsze koty za płoty. Także subskrybujcie i komentujcie, pamiętajcie, 10 osób i robię tutorial. Krótki filmik na niedzielę, zaraz go wrzucę. Piszcie, co sądzicie, już nie mogę się doczekać Waszych komentarzy. Trzymajcie się cieplutko, pa!